No, mierniczek. Kurczę, a.
Wydaje mi się, że żeśmy najsłabszy mecz w sezonie zagrali przede wszystkim, bo grając w Małogoszczy do, do przerwy żeśmy tak grali, jakbyśmy byli całkiem na innym meczu. Myślę, że, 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 że tutaj przede wszystkim dwóch, trzech zawodników, którzy w ogóle wyłączeni byli z gry i w ogóle nie grali. Nie wiem, czy, jaka te, tego przyczyna. Natomiast myślę, że <laughs> byliśmy w stanie tutaj spokojnie ten mecz wygrać, ale nie w ten sposób, co, żeśmy, co dzisiaj widzieliśmy na boisku.
No nie.
Zdecydowane nasze zwycięstwo i tak krótko podsumowując, to można powiedzieć, że górowaliśmy i nad drużyną Nidy zarówno w organizacji gry, jak i no, nasza drużyna miała jednak te większe umiejętności techniczne i to zadecydowało o tym, że odnieśliśmy takie spokojne zwycięstwo. Praktycznie drużyna Nidy stworzyła tylko jedną sytuację dogodną do strzelenia bramki. Cały mecz był pod naszą kontrolą, więc się wydaje, że to w dzisiejszym meczu nieistotne. Najważniejsze jest to, że udało nam się pokonać przeciwnika.